Ogólnie tak, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj będziecie mieli film z paru dni, w sumie ze streetu. Dzisiaj już nic nie nagrywam, bo już jest późno, ale chcę nagrać wstęp. Więc no. Widzimy się później, myślę.
Witajcie, widzowie. Ja pier...
Racking up them blues, that's all that's in my pockets. Diamonds on me dancing, yeah, they merely rocking. Soon I'm gonna be blasting off just like a rocket. Ain't depending on nobody, I don't do relying. Diamonds on me hitting, now they think I'm famous. My city show me love, I think it's so amazing.
Kur...
But a lot of people down and see a couple hating.
Nie, za mała prędkość. Muszę jeszcze raz.
I don't pay no mind, I just keep on chasing. Yeah, me and Uno, we the trending topic. You got a problem, come and solve it. You get hit with rockets. I, I, I like money, check the weather, I got flooded pockets. She a thotty and she poppin', I'ma get behind it. She feel my energy, she saying, Rexo, you the hottest. When she drop it, I'ma slide in like I'm fucking diving. I'm steady grinding, check my pockets, my shit's looking solid. I'm about profit, stack it up, and then we going shopping. Shit so shocking how these niggas hating. See us speeding in the foreigns like we going racing. Just be patient, get that bag and then it feel amazing. I want it all and I'ma get it if it's like they taking.
Zajesz, zajesz.
Racking up them blues, that's all that's in my pockets. Diamonds on me dancing, yeah, they merely rocking. Soon I'm gonna be blasting off just like a rocket. Ain't depending on nobody, I don't do relying. Diamonds on me hitting, now they think I'm famous. My city show me love, I think it's so amazing. But a lot of people down and see a couple hating. I don't pay no mind, I just keep on chasing. But now I feel better, got the drip wetter. I'm a trendsetter, got my cheese better. All the sights up on me, nigga, I could change weather.
Gdzie najlepszy rajdowiec w okolicy?
Yeah, yeah, I took his bitch, but I knew better. And I'm keeping it a G like my new sweater.
Poproś go o autograf.
Getting to them bucks, motherfucker, I'm a go-getter.
Poproszę.
Yeah, they think I'm falling off, nigga, no, never.
Wow, wow, to piękne.
No, never, no, never, nigga, no, never. I ain't fucking with you bitches, you niggas talking, y'all chatting. My niggas pull up, they clapping, y'all niggas pull up, y'all capping. I don't give a fuck if you niggas with someone back then. I can't fuck with fake, getting money, tell her Racking up them blues, that's all that's in my pockets. Diamonds on me dancing, yeah, they merely rocking.
Siema. Dobra, teraz lecę. Ej, odsuń się!
Soon I'm gonna be blasting off just like a rocket. Ain't depending on nobody, I don't do relying. Diamonds on me hitting, now they think I'm famous. My city show me love, I think it's so amazing. But a lot of people down and see a couple hating. I don't pay no mind, I just keep on chasing.
Kurwa. Rudy, uważaj! <laughs> Uchu. Ała, moja ręka.
Elo!
Dzień dobry.
Subskrybujcie kanał Wąsik.
W- Nie wąsik, tylko wąsik podłoga M T B.
Ej, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
W piwnicy. Porwaliśmy wąsika ogólnie.
Nie dostał cukierki.
No.
Pomóżcie mi. Jeden, jeden sub to jeden procent więcej, że uda mi się stąd wyjść.
Nara. Tak, tak.
Ogólnie jakiś koncert dzisiaj jest. Jak widzicie, możecie już coś słyszeć, bo są jakieś próby.
No w sensie ogólnie jest kolejny dzień, nie? Chyba nie mówiłem. I też chcę coś ze streetu ponagrywać. Żebyście mieli taki dłuższy film. Bo czemu by nie? Mycie radzą słup. Mycie jeszcze takiej bestii. No, nagrywa się już.
Siema kurwa. Dzisiaj jesteśmy w moim domu. Mój room tour. Kurwa, ja pier... Kurwa. Trzęsienie ziemi, kurwa. Jakiś kurwa klocek spadł.
Kurde. <laughs> Ta, no dirt. <laughs> Fajny dirt. Ej, to jest dirt, widzowie, nie? Dirt.
Dzieci złoczenie tylko czasami ciało rośnie rekin świeci. Każdy marzy po sto lat i po basy nieśmiertelne. Ja zdechnę jak legenda, o nie wierzą we mnie. Nie boli mnie od picia, ale całe życie suszy. Nigdy nie byłem potworem, ale diabła to mam w duszy. Właśnie jestem zawsze chcę, by było dobrze. Jak coś mi nie wychodzi, to się w jak nie mogę. I przepraszam, że czasami bywam chamem do potęgi. Póki jestem tak uzależniony, widzę, jak ci rośnie ból. Życie ratuje muzyka. Biorę garściami jak król. Cała scena pali, jana, cała scena wali. Każdy kurwa to narkoman albo p*** wali pół. Jestem tak uzależniony, widzę, jak ci rośnie gól. Życie ratuje muzyka. Biorę garściami jak król. Czerwionka, kiedy ja powiem Teddy, wy mówicie kot.
Wcale nas nie widać.
Teddy? Teddy?
Yy, dajcie suba i lajka.
E, ogólnie jest godzina dwudziesta, stoję tu od godziny ósmej, stoję tu dwanaście godzin. E, I mam zdjęcie ze słoniem, z paluchem, z Zbukiem, e, z polską wersją, z Emilem i... Jak on się nazywał? Nie pamiętam. Ale ogólnie jest...
Tutaj widzimy świetny okaz kiwi, tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Bardzo tanio, idźcie do Biedronki. Tu, tutaj mamy takie kiwi fajne, dużo smaku.
Jest Michałek. Na tym szczerze nie da się wziąć rozpędu, więc dlatego mam B M X-a. Bo na B M X-ie można zasuwać tak naprawdę. Jadę pięć razy, <laughs> pięć razy szybciej niż na moim. Bo na moim po prostu amortyzacja wchodzi i nie da się tego blokować. Ale masz hamulce!
To a znowu jechać po klucze, tak jak wczoraj?
Napraw Janusza.
A no przesuńcie się, dajcie mi zrobić.
Milan, Milan, opowiedz, co się stało.
No nie wiem, no koło poszło.
Masz znowu jechać po klucze, tak jak wczoraj?
Nie.
A, bo ty masz, dobra.
O, poluzowało się, bo tak łatwo to nie poszło.
Jest dobrze, nie?
No.
No i Sigma, jeździmy dalej.
Naprawione. Ogólnie tak, ja już wracam. I to będzie na tyle w tym filmie. Widzimy się w kolejnym, więc siema.